Bo za nami jest ta miłość jedna, która nie istnieje bez nas. Za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem więcej,
Ja wciąż wracam po więcej.
Za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem miłość jedna, która nie istnieje bez nas, która nigdy nie chce nas rozdzielać, bez niej nie możemy przetrwać.
Jest ta
Bo przed nami jeszcze długa droga,
Pomoże nam ją pokonać.
Bo przy sobie robię tyle siły, że się nie poddaję nigdy. Za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Bym być obojętna na błędy, które popełniasz. Chciałabym być obojętna na błędy, które popełniasz. Ciągle myślę, co jeszcze nadejdzie. Chciałabym wiecznie żyć we śnie. Ciągle poczujemy wtedy szczęście, kiedy los przed nami klęknie. Chciałabym być obojętna na błędy, które popełniasz. Każdym razem.
Za każdym razem.